Cześć kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj wzięłam swój mały aparat i nagrywam vloga. I dawno vloga na moim kanale nie było, ale powiem Wam, odzwyczaiłam się trochę od vlogów. Kurczę, muszę zacząć nagrywać. Ja zawsze vlogi lubię bardzo oglądać i nagrywać, więc myślę, że to jest fajna sprawa. No, jestem u siebie w mieszkaniu w Poznaniu, ale zaraz jadę do Bydgoszczy na mój drugi już koncert, ale pierwszy koncert z trasy. Ja już się nie mogę doczekać, po prostu jestem dzisiaj w takich emocjach, że szok. Ogólnie to trochę wysiada mi gardło, więc ja mam nadzieję, że to wszystko dzisiaj pójdzie dobrze. Niestety się przeziębiłam i po prostu liczę bardzo, że będzie wszystko dobrze i że dam radę zaśpiewać. A jak nie, to wierzę w to, że pomożecie mi wszystko śpiewać. No co? W sumie zapraszam Was do mojego vloga. Pokażę Wam, co się dzieje na koncertach. Pokażę Wam koncerty w sumie od tej drugiej strony. No i sama się nie mogę doczekać, żeby z Was już spotkać, więc jedziemy. Jedziemy pod firmę, bo tam mamy cały merch i wszystko, więc musimy to zapakować. O, i prezenty dla Was na meet and greeta. No i jadę sobie z Nelą, z Oliwią, tam jest Oliwia, Oliwia, tu. No i jedzie Radek. Ja mam bluzę ze swojego nowego merchu. No, więc myślę, że jak wy oglądacie już tego vloga, to merch jest dostępny i chcę wam powiedzieć, że jest w ogóle dostępny na każdym innym koncercie. No i będzie dostępny online, więc miejmy nadzieję, że już jest dostępny online. Jeśli jest, to dam wam linka w opisie. Tak wygląda bagażnik naszego auta. Sprzęt zespołu, merch, masakra. Ile rzeczy.
Tu?
Przyjechaliśmy już do Bydgoszczy. O! Jesteśmy na scenie właśnie. Tutaj taki słup śmieszny jest na środku, ale no cóż, trudno, jak musi być, to niech będzie. No i będą się zaraz rozkładać sprzęt. Jak tam chłopaki, pomóc wam w czymś?
Cwaniaczek, a potem na YouTubie będzie się śmiała.
<laughs> Ciężkie?
Nie, zobaczymy. To są przyjemne kilogramy. Na próbie. Odkładam to.
Było pełne auto? Jest puste. Kochani, tu próby trwają. No, bardzo ładnie.
Yeah.
A to tak za słupem?
Nie, no co ty tutaj jest?
<laughs>
Tutaj jest the space. Yeah. Witamy wszystkich serdecznie. Cześć.
Yo!
Czołem. Buenos dias. Buenos dias.
A tutaj pakujemy prezenty na meet and greeta. O, zdradzam wam troszeczkę. Tu podpisane pankarty. No.
Ja teraz powinienem to otrzymywać?
Okej. Niczym łzy rozsypani
Układamy. Oddech już szybszy jest, przychodzi mocna wieść, że wyjechałeś ludzie ci nagle. Znam to uczucie już, wokół tysiące ust.
<laughs> A ja was tu ponagrywam. Cześć. Witam. Przepraszam za spóźnienie. Wybaczycie mi. Ja tutaj was znam. Weronika, Paulina, Emilia, Olga, Ola i Amelia. Ja spamiętałam. No, chcecie coś dziewczyny powiedzieć?
Ja pozdrawiam wszystkich moich znajomych.
Mamę, tatę, babcię, dziadka. A ty, Weronika?
Ja też wszystkich pozdrawiam.
Emilia, Olga. O, supiwerki, dobra. A wy?
No ja też supiwerki pozdrawiam.
Mamę, cześć mama.
Która tam stoi.
O, Kamilę, która stoi tam. Pozdrawiamy panów.
Błądziłeś często, patrząc tylko w dół, i nawet nie wiesz, czemu byłeś tu. Pamiętasz ciągle obraz tamtych snów. Trudno już. Cierpienie nie jest obce ani ból. Poznajesz siebie, uderzając głową w mur. Chcesz iść dalej, stoczyć jeden bój. Oto sekret twój. Oto sekret twój. Emocje płyną, wiesz, przeżyć musisz je. Nieważne jak bardzo, płakać będziesz też, a może twoich łez. Jak ocean słonej prawdy, koloru dodasz, więc zamienisz czerń na biel. Nagle to, co najpiękniejsze, spełni się. Skrzydła kruche niczym Ikar masz.
Zobaczcie, z kim tutaj jestem. Jestem z Mateuszem. Mateusz jest moim gościem na trasie.
Cześć!
Oj, przepraszam, bo ty jesteś taki wysoki, a ja tak...
A, tam bez przesady.
<laughs> Nie no, ja w sumie nic Najlepiej!
Wiecie co, jesteśmy u Weroniki, ale jest naprawdę świetna atmosfera. Jest tutaj masa ludzi, którzy czekają na Weronikę i czekają na...
No nie no, na ciebie też krzyczą Mateusz, Mati.
Tak, ale to jest mega miłe. Zaraz przyjdziemy, będziemy wam śpiewać. Naprawdę bardzo chcemy was też zachęcić do Szczecina, gdzie też będę się pokazywać razem z Weroniką 21 października.
Tak, tak, będzie w Szczecinie. Mam nadzieję w ogóle, że jeszcze kiedyś odwiedzisz moją trasę i że się zobaczymy.
No jak najbardziej, bardzo dziękuję za zaproszenie, jest mi bardzo miło.
To ja bardzo dziękuję, że tutaj jesteś.
No, to jest...
My tak sobie w ogóle dziękujemy cały czas, więc <laughs> dzisiaj jest jakiś dzień podziękowań, no.
Tak, jeszcze u mnie na vlogu przed chwilą dziękowaliśmy.
Ale wpadajcie do Mateusza na kanał, tworzy naprawdę super piosenki, mi się bardzo podobają, jestem jego wierną fanką, tak.
Dziękuję ślicznie, naprawdę dziękuję.
<laughs> Świetne na przykład piosenki z tekstów nauczycieli, z tekstów mamy, także naprawdę fajnie posłuchać.
Są takie, są.
No, także link do jego kanału w opisie, no i tak.
Dziękuję. Subskrybujcie też Weronikę.
No.
Zasługuję, zasługuję.
<laughs> No i subujcie Matiego. Dobra, no to ty się przygotowuj, bo masz 5 minut.
Dziękuję. Tak, mam 5 minut i śpiewamy.
A ja spadam się przebierać.
Dobra.
Just have a drink and you feel better. Just take her home and you feel better. Keep telling me that it gets better. Zamknięty sam wśród czterech ścian, obmyślam plan, który już mam.
Widziałam tłumie jedno spojrzenie na mnie. Obiekt już pierwszy jest, przechodzi mocny dreszcz. Nas zbiera się na deszcz, na granicy strachu. Czekam chwilę, dwie, kiedyś tak cierpliwa. Wiem, dłużej nie da się. To co z nami było? Gdzie płyną deszcz, przecież musisz wiedzieć. Jeszcze ma sens, płynie czas, nie ma nas, chociaż bardzo chcę. Zrób wszystko, co powiem. Gdzieś. A kiedy musisz to obić się o tak, ja zawsze będę stała przy tobie. Powiedz, że chcesz. Czy zobaczę cię za rogiem znowu? Nieustannie ciągle gonię, chcę cię złapać, choć nie mogę znów. Będę tam, gdzie chcesz. Znam twe myśli, znam twój plan. Dziś różni nas nasz świat.
Raz, dwa, trzy!
Ja już jestem po koncercie. O, idzie Maruś!
Dzień dobry!
Powiedz, jak ci się podobało na koncercie?
O, była energia, było świetnie. Całujemy was i powietrze wokół was.
Nie, naprawdę było cudownie, serio. I powiem wam, że jesteście niesamowici. A, wziąłeś?
No właśnie, chciałem do ciebie iść.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze.
Szefowa mogłem wziąć, bo mi obiecała.
<laughs> No co ci powiem? Myślę, że podoba wam się nowy merch. Postawiam wam tutaj obrazki nowego merchu i będzie dostępny online, już wam to mówiłam. No, ale było naprawdę niesamowicie i widziałam was wielu w nowych bluzach, nowych koszulkach. No, jesteście cudowni, naprawdę. Dziękuję wam za to. <laughs> O, tam teraz składają sprzęt. Ja też idę zmyć makijaż, wsiadam do auta i jedziemy. No. Napiszcie mi koniecznie, czy chcecie oddzielny filmik z otwierania prezentów z Bydgoszczy, bo dostałam od was kupę prezentów, naprawdę jestem ciekawa, co tam w środku jest. Wiem, że dużo rzeczy sami robiliście, więc wow. Jestem pod wielkim wrażeniem. Także dajcie mi znać, czy chcecie taki film. No. Pa dziewczyny! Pa! Dzięki za super koncert!
Jest kolejny dzień, ja bym chciała Wam coś dopowiedzieć jakby jeszcze do tego vloga. Dlatego, że mam wrażenie, że trochę mało nagrywałam i trochę mało skupiłam się na tym vlogu. Ale za to z drugiej strony bardzo skupiłam się na koncercie od tej technicznej strony i od tej strony, żeby spędzić jak najwięcej czasu z Wami. Chciałam też, żeby ten koncert wyszedł jak najlepiej i z tego też miejsca dziękuję bardzo mojej rodzinie, moim rodzicom i moim siostrom, które bardzo, bardzo, ale to bardzo mi pomogli w nagrywaniu vloga. Mój tata nagrywał cały koncert. Moja siostra robiła mi Insta Stories, wszystko po prostu. Moja mama też robiła mi zdjęcia. Także bardzo, bardzo im dziękuję. Chcę też podziękować mojemu zespołowi, który dał naprawdę takiego czadu, że szok. Serio, jestem bardzo z nich dumna, że się nie pomyliliśmy, chłopaki, <laughs> że było wszystko dobrze. Chcę też podziękować bardzo ekipie MyMusic, która tam ze mną była. Radkowi, Oli i Marcie, którzy też bardzo, bardzo dużo mi pomogli. Mojemu akustykowi, który z nami pojechał, Fuksowi. Super, naprawdę dziękuję. <clears throat> Chcę podziękować Mateuszowi, takie podziękowania na sam koniec, ale chcę naprawdę podziękować Mateuszowi, który był tam z nami, bo też Mateusz dał czadu. I mimo, że byłam na zapleczu, to i tak słyszałam, jak pięknie śpiewał. Ale przede wszystkim chcę podziękować Wam za to, że tam ze mną byliście i za to, że przyszliście na mój koncert, znaliście piosenki, świetnie się bawiliście. Bardzo chcę Wam podziękować za tą niespodziankę piosenkę. Tego się totalnie nie spodziewałam. To ja po prostu jak tam stałam, to mówię sobie, jak? Wow! Co tu się dzieje? Także dziękuję Wam bardzo. To był chyba najpiękniejszy prezent, jaki mogłam od Was dostać. Dostałam w ogóle kupę, kupę prezentów <laughs> na meet and greeta. Mogę Wam zrobić z tego filmik, jeśli chcecie. Jeśli chcecie, to oczywiście piszcie w opisie. I postaram się nagrywać więcej vlogów, jakichś takich nawet z życia mojego codziennego, bo ja ostatnio troszeczkę to zaniedbałam. Nagrywam bardziej takie dla Was statyczne filmy, ale widzę, że też Wam się takie statyczne filmy podobają. Piszcie mi koniecznie, czy chcecie więcej po prostu vlogów z innych koncertów. Ja trochę tracę głos, ale zabieram się za to, żeby się wyleczyć, ponieważ widzimy się za tydzień w Szczecinie, potem za jakiś czas 4 listopada się widzimy w Łodzi i tak dalej. Wstawię Wam tutaj billboard z trasą moją koncertową. Bydgoszcz już był, ale zapraszam Was na resztę miast. Mam nadzieję, że się zobaczymy. Mam nadzieję, że zobaczę Was w swoim merchu, bo w ogóle wczoraj dopiero wyszedł merch, a widziałam Was tylu w swoim merchu nowym, że ja po prostu byłam w takim szoku, że szok. Masło maślane, ale wiecie, o co chodzi. No. Bardzo dziękuję Wam za tego vloga i za to, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że do zobaczenia na innych koncertach, bo to jest naprawdę niesamowita energia, tego się nie da opisać. Masakry. <laughs> Buziaki. Pa, pa.